Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, dzisiejsze znalezione w sieci planowo. St. Polten wygrywają kobitki 4-0 z Walurem, także nasz typ 2,5 gola wszedł bez żadnych problemów. Słuchajcie, idziemy za ciosem, skoro to tak ładnie nam poszło. Miałem podać wcześniej ten typ na jutro, ale dziady nadal nie wystawiły kursów, więc dosyć ciekawa sytuacja. Natomiast jest jeden mecz, który mi się rzucił w oczy na jutro. I już Wam pokazuję, jaki to jest mecz. Znowu ponownie Liga Mistrzów Kobiet, kwalifikacje. Zobaczcie, na przykład na ten mecz nadal nie ma kursów wystawionych. To jest coś niesamowitego. Zobaczcie, nie ma kursów w ogóle. Sprawdzałem teraz, nie widzę kursów w ogóle. A pierwszą moją myślą było właśnie tutaj 2,5 gola. Ale odpuszczam ten mecz, bo nie ma kursów, więc wybieram mecz, gdzie już są kursy. Zurich kobitki kontra Ajax kobitki. Zobaczcie, tu już jest tak, jak ma być, czyli stawiamy w tym meczu na, uwaga, Zurich kobiety, Ajax kobiety. I tutaj widzę, wszyscy bardzo ładnie od góry do dołu grają, że będzie poniżej, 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 poniżej. Bardzo ładnie. A my sobie weźmiemy w Superbecie po 1,75, czy w STS-ie, czy w Fortunie po 1,74. Być może te kursy jeszcze wzrosną. Gramy w tym meczu, że będzie powyżej 2,5 gola. Także typ na jutro, na 11. Zurich kobiety kontra Ajax kobiety. Stawiamy, że będzie powyżej 2,5 gola w meczu. Czyli standardowo, prawie jak zawsze, odwrotnie niż gra cały świat. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Dobranoc.